A najbardziej obciach- obciachowa twoja fascynacja muzyczna z czasów, kiedy byłaś bardzo młoda?
Najbardziej obciachowa?
Obciachowa?
O Jezus. O Jezu, ja wiem.
Bo ja znalazłem jedną taką...
Um, ja tak sobie właśnie ostatnio myślałam, bo zawsze się pyta małe dzieci, yy, znaczy małe dzieci, jak już wyrosną potem, to się je pyta, kim chciały zostać zawsze. I ja ostatnio sobie uświadomiłam, kim ja chciałam zostać.
Kim?
Britney Spears.
Britney Spears, kojarzysz tego pięściarza?
Ale, co więcej powiem,
<laughs>
Ona, ona śpiewa w playbacku, ona nie umie śpiewać.
Ona nie umie śpiewać i brzydko wygląda.
<laughs> ale, ale ja ją dalej lubię.
Naprawdę? A potrafiłabyś zaśpiewać Oops, I did it again.
Ja kiedyś nawet, y, ja...
Jezu, tak! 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 Prosimy, brawo! Tak! Dawaj! Bo inaczej, bo inaczej nie... Łowca klaczy cię zaatakuje.
To ja mam propozycję, e, bo ja widziałam tutaj gitarę schowaną, a widziałam, że tutaj e, kolega Tomasz gra na gitarze, to możemy
Dobrze. No.
Kiedyś grałem.
Tomek, nie znasz Oops, I Did It Again?
Jak to?
taką akustyczną wersję.
Znaczy ja to jedynie to tam po kościelnym będę się nagrał.
No, jest to mało
To nie jest kościelna.
A Metallica już.
kościelne.
To nie jest kościelna piosenka, nie róbmy sobie żartu. To a cappella. Natalia, no prosimy cię, jak nie wyjdzie, to się wytnie tak jak fajniejsze fragmenty z Adamkiem, no. <laughs>
Oops, I did it again. I play with your heart. I got lost in a game.
Oh, baby, baby.
Oh, baby, baby, oops, you think I'm in love. Got it something from above. I'm not that innocent.
Ha, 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 ha.